Wstajemy, wstajemy i barwy klubowe do góry, to co trzymamy.
Cieszymy się, że mogliśmy tutaj do Was przyjechać. Zawsze to dla nas też jest jakieś przeżycie spotkać się z kibicami. Tak jak tu kolega dzisiaj powiedział, Wy kiedyś przyjdziecie na stadion, mam nadzieję, że też wśród Was są jacyś przyszli zawodnicy Jagiellonii i nasze dzieci będą do Was, do was przyjeżdżać.
Czemu reszta nie przyjechała?
Super pytanie. To jest, to jest bardzo dobre pytanie i odpowiem Ci tak, że też się ich zapytam, czemu nie przyjechali, bo ja nie wiem.
Panie rektorze, skąd taka inicjatywa spotkania z piłkarzami?
Inicjatywa wypłynęła od Kamila Wróbla, naszego przyjaciela, który związany jest ze szkołą, bo tu się uczył, tu się wychował i pracował u nas troszeczkę, a jest wiernym kibicem Jagiellonii Białystok. On przyszedł do nas z takim pomysłem, on nawiązał pierwsze kontakty i tak naprawdę on pomógł zorganizować całe dzisiejsze spotkanie. Dziękuję Kamilowi w tym miejscu.
Jak dzieciaki zareagowały, kiedy dowiedziały się, że przyjedzie do nich klub z Ekstraklasy?
Na początku tak naprawdę z niedowierzaniem, dopiero potem pojawiły się oznaki radości i tak naprawdę przejawami tego, tej reakcji dzieciaków jest to, co mamy dzisiaj, czyli mnóstwo prac plastycznych, które powstały na dzisiejsze spotkanie, cała oprawa plastyczna, którą można oglądać na sali, przygotowane okrzyki promujące Jagiellonię i kibicowanie naszych uczniów. Ta cała radość, która pojawiła się dzisiaj, która, którą można było dzisiaj obserwować na sali gimnastycznej w czasie spotkania, to jest właśnie reakcja naszych uczniów.
Trzy, cztery.
Jesteśmy sto kilometrów od Białegostoku. Jak to się stało, że jeździcie na mecze Jagiellonii, bo to dość, dość daleko?
To znaczy, jeżeli chodzi o wyjazdy na mecze, to tu jest przyczyna moich wyjazdów. To, to, to ten <laughs> oto właśnie piękny chłopak mnie zaraził tym. Gdzieś tam kiedyś był u rodziny w Białymstoku, pojechał raz, drugi. Yy, oglądałem mecze w telewizji, nie powiem, kiedyś oglądałem mecze w telewizji, na żywo raczej tak to było różnie, nie?
Pojechałem raz, pojechałem drugi raz, jeszcze gniazdo było tu na starej trybunie, pojechałem trzeci raz, no i już nie wiem, który, szósty bodajże sezon.
I się zaczęło, miłość do klubu. A jeździcie tak bardziej zorganizowaną grupą, czy może samochodem siedzicie we dwójkę i jedziecie razem?
To znaczy jeżdżą, zorganiz- samoch- jeżdżą samochodami od nas, nie? Tak, tak, bardzo zorganizowanie nie, nie, no my jeździmy we dwóch, we trzech, różnie to jest, nie? No ale tak jak orientacyjnie z Ciechanowca to około, ja wiem ilu, dwudziestu, dwudziestu paru, trzydziestu, no różnie, nie? Ale dwie dychy to jest na każdym praktycznie meczu.
Gol! Brawa! Kacper, co dzisiaj robiliście na, na spotkaniu?
Rozmawialiśmy, odpowiadaliśmy na różne pytania, zadawaliśmy pytania zawodnikom.
A czy jeździsz na mecze w Białymstoku?
No tak.
Na, kiedy byłeś ostatnio?
Ostatnio byłem na meczu z... By... Byłem na Zagłębiu, byłem na... Na, na Koronie, na Lechii, na Lechu.
A jak ci się podobało dzisiejsze spotkanie?
No bardzo fajnie.
Tutaj mamy Bandra po chorobie, ale widać, może grać w piłkę. Ospa mu nie przeszkadza. Jest w wyśmienitej formie. Uśmiechnięty. Przyszło dużo kibiców na mecz.
No tak, dla Tomka wszyscy przychodzą.
To chyba to jest wszystko dla niego. Przesuńmy się dalej, może. Tu widzimy smoka. Co to jest? Nie wiem. Może Luka zły?
Może Luka, bo dzisiaj śniadania nie zjadł.
No. Tu widzimy nasz stadion. Właśnie on jest w takich warunkach, jakich jest chyba teraz. Bardzo dosłowne i sensowne.
No jedna część remontowana.
Tak, jedna część, druga jest, druga jeszcze w budowie.
Ty, Krzychu, ale tutaj ty jesteś, zobacz.
Tak, to jestem ja. Ktoś ma fajny. Chociaż ten nos to jest chyba nie mój.
Jak nie twój, no wykopany Krzysiu.
Hmm. O, tu jest, tu jest chyba Grzesiek Sandomierski, bo numer dwanaście.
Jak to
Tu strzela jakiś bardzo wysoki zawodnik, chyba, chyba Luka to będzie. Tutaj mamy Arka. <laughs> Tu widać, to jest Irokez jego właśnie. Bardzo, po, bardzo podobne zdjęcie wizualne. Przesuńmy się dalej, może coś z ciekawszych. A, jest i nasz trener, drugi trener Dźwigała. Poznajemy go tutaj po tej czapce, którą chętnie zakłada.
I klasy młodsze, które już wzięły autografy, pójdą do swoich klas.
Na pewno zadowalające jest to, że w Ciechanowcu dzieciaki, jak i dorośli żyją, żyją tak, tak jak Jagiellonią. To jest bardzo, bardzo, bardzo jeszcze raz podkreślę, pocieszające i motywujące. Między innymi też nas.
Czy ty jako młody chłopak miałeś okazję spotkać swoich idoli?
Pamiętam, że, że mieliśmy takie spotkanie. To byli piłkarze z Widzewa. Dokładnych nazwisk nie pamiętam, bo byłem pewnie w podobnym wieku jak te dzieci, które dzisiaj, dzisiaj się spotka- z którymi się spotkaliśmy.
Powiedz, co to są za prace?
O, tutaj mamy wiele ciekawych prac. Tu ja narysowałem tom. Luka zrobił tom, no i wygraliśmy. <laughs> No tak na poważnie to ja zrobiłem tom, a Luka tom. Nie. <laughs> Nie no, tu są prace dzieciaków. Widać, że dużo czasu spędzi, spędzili przy tym i, i te prace wybraliśmy i nagrodziliśmy.
Bardzo cenna jest inicjatywa Jagiellonii, inicjatywa, dzięki której y, można przybliżać tym najmłodszym, którzy nie zawsze mają możliwość pojechania na stadion, bo z Ciechanowca jest to nawet dosyć daleko. Nie wszyscy są tak zagorzałymi kibicami, żeby mieli kogoś dorosłego, kto zawiezie ich na stadion. Natomiast no, to dzisiejsze spotkanie dało okazję do bezpośredniego spotkania, kontaktu z piłkarzami, z tymi, których można oglądać w telewizji, którzy mogą być idolami, którzy pracują na markę Jagiellonii.